Siemaneczko, witajcie w moim już piątym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. W tym odcinku będziemy robić wszystko, co się da, czyli wszystko. Jak można zauważyć, mam dużo pieniędzy z takiego powodu, że wziąłem, no to nie tu, pożyczkę na dwieście tysięcy. Jak się da, to da. I za to kupiłem otóż mm, wapniarkę największą. No nie największą, tylko z największymi ustawieniami. O, i jeszcze to. I otóż taką, a to jest największa. A sobie kupiłem przedostatnią jakby, bo większa mi niepotrzebna. I otóż e, posadziłem e, na obydwu polach e, soję, bo soja jest najdroższa. Otóż, proszę bardzo. Proszę bardzo. tysiąc pięćset, mm, tysiąc, no, tysiąc pięćset sześćdziesiąt. No i kosztuje tyle. No i, no i sobie posadziłem. I tutaj sieję Valtrą rzodkiew oleistą, ponieważ rzodkiew oleista daje trzydzieści procent więcej plonów. A ja chcę mieć więcej plonów, więc sieję. Na obydwu polach będzie. I później to zaagreguję. O kurde, znowu się zwaliło. A, się nic nie stało, ustawiałem, wszystko ok, dobra. Można grać dalej. Rozsiewamy wapno. No i pięknie. Wyprzedzimy kombajn. I ogólnie y, zaraz wam pokażę, jaki bym chciał mieć kombajn i będziemy go mieć, y, jak będziemy mieli pieniądze. A kiedyś się uzbiera. I zaraz wam pokażę, jaki chcę mieć kombajn. Tego nie, bo mam mały headerek. A więc e, chciałbym taki kombajn, ale to kiedyś. Na początku chcę tego lub tego. Nie wiem, napiszcie w komentarzu. E, Tutaj jest bizon, a nic nie mówiłem. Nie ma żadnego bizona, więc nie piszcie, żebym kupował bizona, bo nie było tam nic. No więc tylko te dwa kombajny. Otóż wam pokażę, tutaj jest taki ładny Massey Ferguson i Kontra y, John Deere. No. A więc piszcie w komentarzu i będę szczęśliwy. Kończę otóż siać tą rzodkiew jakąś tam.
No jeszcze niepełny, to po co mówią? Po co do góry piszą? A, no i się pobawimy przecież z Pimpkiem, bo... No, bo to zabawa fajna. Stoi. No nie, no ja pierdzielę. Znowu. Dobra, kupuję w niedzielę szarą, szarą taśmę, więc... A więc y, przywiążę to, że już nie będzie się nic ruszać. Do nogi, dawaj. Ej. Do nogi. Patrz, teraz piłeczkę ci dam. O. Rzuć. O, widzisz. Ym, ostatnio to nie chciał biegnąć za piłeczką, ale teraz go wyuczyłem tego. I otóż, y, jak szalony biega po piłeczkę. O, teraz mnie goni. My się tak zawsze bawimy w gonianego. Wchodzę tak do domu i jeszcze nie wejdzie. O, i już uciekł. Boi się, wchodzi do domu. Odłóż mu otóż piłeczkę. E, proszę, masz jedzonko, idziemy. Masz jedzonko. No. Jesz, świetnie. Zróbmy screenka i idziemy. Idziemy wysypać zboże i może je sprzedać, jak będzie pełna przyczepy. Bo ogólnie mm, trochę było w silosie, no to tak sobie pomyślałem, a zabiorę tam wszystko. I jest pusty silos soi. No i tyle. Pusty. Mm, ale to nic. Wcale. <clears throat> Podjeżdżamy. Zobaczmy jeszcze ile ma. <clears throat> No. Nawróci się i chyba będzie idealnie. I ogólnie jak tak rolnik wchodzi, to fajnie się zboże pochyla. Bardzo fajnie. Nawet jak skacze. Jest. Dobrze. Gdzie jest najdrożej? Hmm. Idzie w górę, więc na maksa damy szybkość. No i szybko leci teraz. No ale idzie szybko.
Podjeżdżamy, bo pełno ma. No, zgadnąłem, świetnie. Wjeżdżamy. I ogólnie się bardziej po wapno opłaca jeździć do stacji wapnowania. Ona jest tutaj. Bo tutaj po prostu zapłaciłem za czternaście tysięcy tego wapna dwa tysiące, a w sklepie to czternaście tysięcy za czternaście tysięcy kilogramów. No to się nie opłaca. Wystarczy tylko pojechać tam dalej i masz za tanio. Taniocha normalnie. I wszystko mogę sobie kupić, Passata, wszystko. Normalnie, bogaty jest. Dobra, zostawmy go. Jak przejdzie w drugą stronę, to zobaczymy. Otóż jeszcze raz zawapnujmy. I będzie fajnie. Siup, włączamy. Jedziemy. Włączaj się mapą. Mapą świata. Świetnie. Jedziemy. Ładnie, pole, wszystko pięknie. I ogólnie w tamtym odcinku się niestety nie pożegnałem, więc zrobię to teraz. Do widzenia. A więc wróćmy do gry. W tym odcinku już na sto procent się pożegnam, bo, bo zdążę, zanim utraci mi się pamięć. I będzie wszystko dobrze. Ogólnie odcinek będzie piętnastominutowy, więc nic się nie stanie. Na pewno.
A więc jedźmy. Zaraz pojedziemy sprzedać tą soję. I będzie trochę hajsu, nie tak trochę, dużo będzie. No, już, już stoi cena. Więc można obniżyć, to jest nasz oczywisty już. No, białe kółeczka, wszystko białe, fajnie. A jak będziemy kiedyś mucić trawę, to też to będą zielone kółeczka od trawy, ale to musimy coś robić w trawie. To wtedy będą kolorowe kółka. I będzie fajnie. O, już są brązowe koła. Tak to działa. Jedziemy. Podjedźmy do przodu. Ja się tak szczepię, sypię fajnie. O, teraz idealnie. Jeszcze trochę. Jest tylko dwa procent. Do przodu, ładnie. O, no pięknie. Jednak zabili tych pracowników. Myślałem, że są gorsi. Nie, już nie przyjadę. Wszystko specjalnie. O, chamstwo. Mam pomysł. Taki jakby hakerstwo. A to jednak nie jest hakerstwo. Wyłączone. I otóż jestem teraz hakerem hakerów, ponieważ mogę sobie jeździć po polu kiedy chcę, gdzie chcę i co chcę. A więc jadę, nic tam się nie stanie. Jeszcze tylko jeden procent i będzie cacy. Dalej syp. Dobrze. Jest cacy, uciekamy z pola.
No i teraz możemy wyłączyć. Dobrze, teraz będziemy niszczyć. Hulk niszczyciel. Gdzie jest najlepsza cena? Oczywiście tu, więc tam jedziemy. Gdzie to jest? Dobrze, niedaleko, tutaj to fajnie. No to jedziemy. Mm, ogólnie napiszcie, e, czy tą serię mam nagrywać z kimś, czy samemu, bo to wasza sprawa. <laughs> No po prostu napiszcie, czy nagrywać e, na multiku, czyli z jakąś kole- z jakimś kolegą, e, czy po prostu nagrywać e, sam. Otóż możecie napisać w komentarzu i będzie fajnie. O więc szybko jedziemy przez miasto, bez duży rąd. Jedziemy. I teraz jakbym mógł, to przez środek. Się nie martwcie. Ja wykombinuję to normalnie. W krzokach będziemy. I na rynek. No to jedziemy. Oczywiście, jak to ja zawsze jeżdżę w realu, bo też jeżdżę ciągnikiem w realu. Oczywiście tak samo przejeżdżam. Co tu ukrywać? Po co skręcać, jak można prosto? No, jest prawo. Znaczy w lewo. <laughs> Co to jest? Jedziemy w lewo. Teraz w prawo. I znowu w lewo. I w prawo. Ostatnio jak tutaj jechałem, nie patrzałem. I jak pociąg nadjechał, to normalnie, żebym w księżycu był. Dobra. Ale hajsu leci. Screena. No. No, jest sto tysięcy. Zarobiliście.
To na tym miejscu skończymy ten otóż odcinek. Niedługo pojawi się kolejny. Do zobaczenia. Siemaneczko.